Okej, hej, cześć, witajcie. Prawdopodobnie nie słychać mnie teraz, albo słychać mnie słabo. Ale tak, kilka rzeczy. E, Będzie więcej? Tak, ustawienia, poziom głośności. Okej, na mniejszym kursorze chodziło.
Let's get inside. Let's get inside.
Okej. To jest, no dobra. <laughs>
Let's get inside.
Nie wiem, jak będzie dobrze. W każdym razie tak. Na początku, zanim jeszcze cokolwiek wam powiem. Podoba mi się to menu już. W każdym razie tak, przed chwilą widzieliście film otwierający grę. Eee, grę od Artifex Mundi. Nie wiem, czy kojarzycie te gry. One są charakterystyczne i dość do siebie podobne wszystkie. Przynajmniej mechanicznie. Ale tak, co mogę powiedzieć? Grałem w kilka z nich już, będę chciał je też nagrać. O tej nawet nie słyszałem do teraz tak naprawdę. Gram w nią kompletnie na ślepo. W inne części, tak jak mówiłem, już grałem i coś o nich wiem. O tej nie wiem nic. Oprócz tego, co było napisane na Steamie w opisie, że nie wiem, to jest jakieś tam samobójstwo zwykłe, ale może niezwykłe, nie wiem. W każdym razie tak, nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Za co cenię gry od Artifex Mundi na pewno. Mają niezłą fabułę.
To jest wszystko, co mogę powiedzieć. Nic więcej, ale niezłą fabułę i naprawdę ładne obrazki. Zazwyczaj. Ładną grafikę mają zazwyczaj. A raczej, no niezłą. No to nie są gry triple, tri, triple, tak, triple A, ale nie są złe, więc nie ma co przedłużać chyba więcej. Lecimy, odpalamy. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, na tamtym, kurs-, tamten kursor mi pływał trochę. Z tym jest dużo lepiej, więc w ogóle dodatki jakieś. Okej, osiągnięcia, ukryte obiekty, tapety, o. Prawdopodobnie coś z tego pójdzie na miniaturę. Kurde, ała, kot mnie trochę ten, bawiłem się z kotem. I mnie podrapał po ręce i mnie teraz boli masakrycznie. No w każdym razie... Mm, w każdym razie, no lecimy już, nie ma co przedłużać. U, koncept arty jeszcze jakieś. U, może z tego pójdzie, no. Dobra, nieważne, lecimy, graj. Okej, chciwość. Poziom trudności. Można własny ustawić. Polowanie podpowiedzi jest <laughs> w zło. To niezłe zło. Ja bym zagrał na normalnym, słuchajcie, tak szczerze. Bo łatwo może być zbyt łatwo po prostu.
Of course.
Dobra.
It had to be a remote private island in the middle of the ocean. An eccentric millionaire, his trophy wife, troublemaking ex-con brother. And who knows who else there is. All of them stuck inside an old castle turned into a modern villa, with a dead body washed up on the beach. Not the kind of case I'd expect to get with a new rookie partner, but hey, we're in this together now. The report says it's a suicide. We should be able to wrap this one up quickly and get back to the mainland by morning. All right, let's go.
Okej. Akcja się dzieje dość dawno temu, można by rzec. Czy chcemy samouczek? Myślę, że to pomoże, chociaż troszkę. Okej, porozmawiaj ze swoim partnerem. Czyli to jest nasz partner.
Inspector, before we head inside, we should go through the case files together, just to make sure we didn't miss something. We left a bag with the files in the plane. I'll see if I can announce our arrival.
Okej, czyli mamy partnera. Ja nie będę sugerował, że jesteśmy homoseksualną parą. Okej, czyli to są znajdźki tutaj. Okej. Okej.
No i tak wygląda gameplay w tych grach tak naprawdę. To wszystko?
The buzzer is broken. I couldn't get a hold of anyone.
Okej, mamy akta. Nie wiem, czy nie pominąłem niechcący. Okej. Mamy obcążki i mamy akta. Zadania, okej. Przeczytaj akta mieszka. I co, to tylko tyle? Myślałem, że jakaś fajna strona się nowa otworzy. Akta sprawy, okej. Jak się czyta akta? O, okej. <laughs> Zdjęcia są podarte i pomieszane. Okej. Okej. Okej, John. Dobra, to będzie na dole na pewno. A nie, bo to można obracać chyba? Tak. Czyli to będzie... No to wygląda, że tu. To będzie tu. To będzie tu. Widzicie, jestem królem w tą grę. Dobra, nieważne. Później to zrobimy. To będzie tu. To będzie tu. To będzie tu. Tu i tu. Okej. Zostaliśmy tu wysłani, aby potwierdzić, czy jego śmierć była zwykłym wypadkiem. Spoko. Nazywa się Mark Spector. Data śmierci... Co? To nie powinno być data urodzenia przypadkiem? Znaczy akcja gry dzieje się w dwa tysiące piątym roku, z tego co zauważyłem. A to jest data śmierci trzeciego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego. Ale dobra, był ochroniarzem. Nie ma godziny ani przyczyny śmierci konkretniej. Wyrzucony przez falę Mark Spector został znaleziony martwy przez Edwarda Bradforda. Henry Bradford, Bra-, Bradford, właściciel wyspy i starszy brat Edwarda, zatrudniał, zatrudnił go do pracy na wyspie w roli ochroniarza. Nie miał krewnych ani bliskich, poza kilkoma znajomymi spoza wyspy. Jego śmierć została zgłoszona jako wypadek lub samobójstwo. Okej. Czyli mamy jakieś rozwinięcie. Znaczy, nawet nie rozwinięcie, bardziej zawiązanie w tym wypadku fabuły. No nie wyglądał dobrze moim zdaniem. Ale no, to jest takie moje dość a, osobiste. Dobra. To będzie tu. To będzie gdzieś tu.
A może to w ogóle nie będzie tu tak naprawdę, tylko na przykład tu, no właśnie. I wtedy to może być tu, idealnie. To będzie tu, no i wszystko zaczęło się układać. <laughs> No. Jakby nie będę pomijał raczej, chyba że naprawdę nie będę mógł sobie z czymś poradzić, ale no jakby wątpię, żeby doszło do takich sytuacji. Powiem więcej, mam nadzieję, że do takich sytuacji nie dojdzie. Po nim na przykład w ogóle bym się nie spodziewał, że będzie miał zaraz. Dziwnie wyglądają ludzie tutaj. Nie ufam im jakoś. No nie, halo. Nie chciałem tego <laughs> zrobić. Dobrze. Dobra. Rodzina Bradfordów. Dwóch braci, Edward i Henry oraz żona Henry'ego, Patricia. <clears throat> Henry jest prezesem, natomiast Edward pracuje jako dyrektor finansowy w firmie Bradford I T. Żona Henry'ego, Patricia, zosta- była znaną modelką, ale po ślubie została gospodynią domową. Czyli tak, Henry był prezesem, czy to był prezes, to był dyrektor finansowy. Okej. Nie zapamiętam tego.
All right, I think we covered everything. Let's see if we can fix that buzzer.
Okej, nie będę czytał dialogów, które są tutaj na górze. Ponieważ za dużo tego jest. Po prostu. Jakby nie chce mi się. Szczerze. Okej. Skompletowane mieszkańcy. Ochroniarz. Zbadaj sprawę. No te gry mają taką <clears throat> aurę tajemniczości, można by rzec. <laughs> No. Pierwsze co robisz, gdy przychodzisz do kogoś i nie działa mu domofon. <clears throat> Wyjmujesz, naprawiasz mu domofon po prostu. Po prostu.
Ah, Inspectors, you've arrived. Mister Bradford is expecting. Climb up. I'll buzz it.
Okej.
Greetings, Inspectors. I'm Henry Bradford, and this is my lawyer, Mister Alexei Tarkov. Welcome to my island.
Please call me Alexei. We spoke over the intercom, Inspector.
We hope you'll finish your investigation quickly, so we can put this tragedy behind us, and hopefully avoid any unnecessary publicity. Through the doors and into the backyard. We found poor Mark on the beach below the cliff.
Okej, ale to była lalka. Ja chciałem tą lalkę. Halo.
Alexei will assist you with everything you need. Once you're finished, you'll find me in my study. I have some work to finish.
No dobra, no to chodźmy jak musimy. Jesteśmy trochę za bardzo prowadzeni za rękę. Nie podoba mi się to.
If you spot anything worthwhile, take a photo of it. Here's an instant camera.
Okej. A to on.
Check the broken fence. I'll look around the yard.
Gdzie jest uszkodzony płot? Okej, sekator. Co to jest? No, w każdym razie... No trochę jesteśmy... O, prowadzeni tak za rękę.
Check the broken fence. I'll look around the yard.
I nie do końca mi się to podoba. Gdzie jest uszkodzony płot?
Check the broken fence. I'll look around the yard.
A tutaj jest, dobra. Okej, to można zejść na klif. Mogę wrócić jeszcze tam? Mark Spector. Okej, tu nie ma nic. Z tego co widzę, wrócić też się nie mogę, więc zejdę sobie na dół po prostu. Okej, już widzę kolejną lalkę. A, światło by się przydało, tak? Okej, okay, już widzę, do czego będzie. Lampę, powiadasz. Ha.
It's too dark here. We need some light to see better.
Okej. Część piramidy, latarka. Dobra. Czyli musiałem to już użyć.
A flashlight will do for now. Time to get our hands dirty. Let's start with the body.
Gdzie jest ciało? Tu jest ciało.
Okej. A zdjęcie. Trochę mnie denerwuje robienie tych zdjęć. Po śmierci już pewnie ktoś go uderzył. <laughs> Okej, czy to jest karta jego? Szablon z szyfru, okej. Okej. I to jest karta jego, tak? Nie portfel, okej. Już już tego nie zniosę, nie mam już powodu do życia. Żyję tutaj zbyt... Życie tutaj jest zbyt okrutne. Wybaczcie przyjaciela. W sumie dobre pytanie, czemu miał go w portfelu, nie? Okej, sekator. Okej, ta gra jest na razie najbardziej liniową ze wszystkich. Od...
Let's discuss the case once we know more.
O, ze wszystkich od Artifex Mundi, jakie znam. Przynajmniej na razie. Nie wiem, może mi się wydaje tylko. Okej, wróć.
Let's discuss the case once we know more.
A nie chcesz ze mną gadać? Spoczko. Okej. Tak myślałem, że to będzie to. Pomińmy ten samouczek już. No, ogólnie to nawyk już, że na początku klikam w jakieś charakterystyczne rzeczy. Co to jest winyl? A winyl, nie wincyl, dobra. Okej. Trofeum, torebka. Ha. Jest trofeum. Torebka, lornetka, parasol, luneta. Ha.
Ha. <laughs> Okej, lornetka. Luneta. Parasol, torba. I tyle, tak? Tak. Dobra. Parasol pewnie będzie złożony gdzieś stał, albo wisiał właśnie. I torebka. A. To jest to? Tak. Torba wręcz. Okej. Co dostaniemy? Medal. Okej. Coś mają do omówienia. To pewnie trafiło do dowodów. Tutaj też zadziała karta? Tak, okej. Jaka muzyka. To... No spoko, spoko. Mam coś w dowodach? Co przydarzyło się Markowi? A co to jest? Mogę się przyjrzeć? Właśnie, w ogóle czemu? Nie mogę tego? Hmm. Czekajcie, bo tego nie mogę tutaj przenieść? Nie, to jest, że to... Nie, nie. Dobra, nieważne na razie. Jak się rusza. Okej. Nie, to wszędzie jest tylko to. Okej. Mogę to? Nie, nie mogę. Okej, to też nie to. Okej, wróć. Co tutaj jest? Okej. Dobra, dowody.
Mieszkańcy. Okej, właściciel. Prawnik. Okej, tutaj. Tak, to jest miejsce, na którym wyświetlasz nagranie z ukrytej kamery. A, te gry są tak naiwne czasem, to mnie boli aż. Okej, to jest na piramidę miejsce. Okej. Tutaj na razie nic nie zrobimy. Wygląda na to, że tutaj też. Okej, czyli chyba w tym pomieszczeniu już na razie nic więcej nie ma. Jeszcze bym zobaczył, chociaż wątpię. Nie. Tutaj? Też nie. Ha.
Let's discuss the case once we know more.
Okej, podpowiedź. Czyli coś tu jednak. A zdjęcie musisz zrobić, okej. No dobra. Dlatego mówię, że to mnie denerwuje, bo no głupota. No to sprawdź, co jest w środku. Powinnam. Czyli sterujemy babą, jakby nie patrzeć. Mogę coś jeszcze tutaj? Mogę to jakoś... A? Dobra, ile nagrywam, powiedzcie mi przede wszystkim. dwadzieścia trzy minuty. No to jeszcze możemy... Chwila. O. Tutaj teraz. A, okej. Kij do gry w polo. Okej, medal. Okej, symbol róży.
Look what I found. A bloody earring stuck in the fence. I doubt Mark wore it.
Okej. Na pewno tutaj pasuje to.
Ha. A pewno trzeba przyznać, że miejscówka jest bardzo klimatyczna. Mógłbym mieszkać w czymś takim. Bingiel, znaczy bigiel. No to może do tego się przyda. Albo śrubokręt. Tak, śrubokręt jednak. Okej, piramida zrobiona, z tego co widzę. Taśma do kasety też. Weźmy najpierw tą piramidę, bo chyba to będzie tu. Tak, na to wygląda. Okej, to nie było najtrudniejsze. Kod, okej. Czyli możemy to otworzyć chyba. Dobra. Nie. Okej, czyli nie wiem, tędy. To by było zbyt obvious, więc raczej tędy. O. No, czyli nie tędy jednak. No tam na pewno nie. No tutaj też nie. Hmm. Chociaż jakbym poszedł tutaj i tutaj i tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj. Dobra, mam to. Haker mistrz. To niezły haker mistrz. Dobra. Okej. Umowa o pracę. Pracownik zobowiązuje się do wiernego, pracowitego i sumiennego wykonywania wszystkich czynności wymaganych dla swojej pozycji jako ochroniarz dla wyspy będącej własnością Bradford I T. Tego drugiego nie mogłem przeczytać. Ha. Chyba że to drugie to był list pożegnalny. Mogę to dać już? Tak, mogę, dobra.
Ktoś próbował upozorować zabójstwo Marka. Został zamordowany około dwudziestej pierwszej podczas bójki zbito szybką w zegarku, który się zatrzymał w kontakcie z wodą. Okej. To był z Markiem zeszłej nocy. To, to, to i to nie. Mogę, mam tu już coś? Nie. Okej. Czy tutaj coś jeszcze mam ciekawego? Chyba też nie. Tak. Już drugi raz to potwierdzam. Co to jest? Czas zgonu. Ej, dobra. O kurde. Okej. Ale jakbym zrobił coś innego.
Let's discuss the case once we know more.
Czy jakbym dał inne odpowiedzi, to stałoby się coś innego. Ozdoba zegara. Ha, dobra. <laughs> W każdym razie, mamy już pół godziny materiału. E, okazuje się, że jednak moja postać nie jest gejem, bo jest dziewczyną. E, niech to będzie podsumowanie filmu. Trzymajcie się, do kolejnego, cześć.